O, tam zerwany widzę krzyż jest, tu zerwany, tu zerwany, widać wszędzie, o, tu zerwany.
Kolejni mieszkańcy podwarszawskiego Karczewa z niedowierzaniem odkrywali, że na grobach ich bliskich brakuje krzyży i zdobień.
Taka główka była Pana Jezusa. Oj, nie ma.
Według policji kradła ta para, 28-latka i 37-latek.
Skradziono łącznie metale o wadze ponad 2,5 tony, co stanowi wartość powyżej 500 tysięcy złotych.
Kradli co najmniej 2 miesiące. Część zdobień, takich jak to, udało się odzyskać, większość trafiła na złom.
Zaczęłam liczyć i w tej samej alei jest 14 ukradzionych.
Poszkodowanych jest co najmniej kilkadziesiąt osób, między innymi rodzina Urszuli Kacperek.
To jest barbarzyństwo, bo nie można czyjejś własności niszczyć, tym bardziej na cmentarzu.
Nawet po śmierci nie dadzą spokoju ludziom.
Do policji napływają zgłoszenia o podobnych kradzieżach poza Karczewem. Zdobienia zniknęły z grobów w Otwocku, Kołbieli, Grójcu i Błędowie. Funkcjonariusze nie wykluczają, że za to także odpowiada zatrzymana para.
Może się okazać, że tych strat jest zdecydowanie więcej, dlatego zachęcamy do tego, by w niedługim czasie odwiedzić właśnie groby swoich bliskich.
Policja zaprasza, żeby zgłaszać, no to trzeba zgłosić.
Mówi Danuta Trzepałko. Zrobiła zdjęcia uszkodzonego grobu rodziców. Chce złożyć zawiadomienie na policję.
O, tu też, o proszę, o, tu też jest zerwany.
Większość poszkodowanych o kradzieżach z grobów bliskich dopiero się dowie.
Bo dużo osób może jest takich przyjezdnych, co na Wielkanoc może przyjadą na cmentarz i zobaczą to, to się załamią, no, że takie rzeczy się dzieją.
Zamiast iść do pracy, zarobić, to łaszczą się na to i na takie rzeczy święte.
Za okradanie grobów zmarłych zatrzymanym grozi do 5 lat więzienia. Cyprian Jopek, Wydarzenia.